Nie wiem, jak tam, Tomku, u was, ale ja mam bardzo wysoki stan wody w chłodnicy. Jak tam cała reszta załogi? Będzie tutaj, Andrzejku, zaraz stacja paliw po prawej stronie. Zatrzymamy się, dobrze?
Rajd był fantastycznie, jedzenie było dobre. <laughs> Powstał taki dowcip o mnie, co się stanie, jeżeli gąbkę przejedzie walec? I odpowiedź jest, wytrzeźwieje.
Jesteśmy w domu.
Płaczesz? Powinnaś się cieszyć, udało się dojechać.
To wzruszenie. Nasza polska ziemia. Nasz polski Lidl. I nasze polskie Tesco.
I nasza polska Biedronka.
Nasza polska Biedronka.
3961 kilometrów.
No tak, ale ty masz najwięcej.
Ale słuchaj, jeszcze mamy powrót, każdy wraca do domu, słuchaj, my mamy 50.
Czyli pyknie 4000.
Za udział w rajdzie, miód kupujesz, pszczoły ratujesz, Fiatem 126P i to jest właśnie ten słynny zabierak, który się nam często psuł. Także chcieliśmy wręczyć po kolei. Pierwsza załoga z najdalszej części tak naprawdę od świata, czyli Wołodia. Wołodia jest z Kazachstanu, czyli chyba najdalej. Bliżej będzie Grisza pewnie, także Wołodia dla ciebie.
Wołodia, brawo!
Prosimy o wręczenie. Przemek jest przedstawicielem pszczelarzy lokalnych, także tutaj.
Więc w imieniu wszystkich pszczelarzy z Małopolski i w ogóle z całej Polski serdecznie dziękujemy i życzymy powodzenia na dalszych kilometrach.
Kolejnym najbardziej odległym punktem jest Izrael.
Wszystkiego dobrego.
Brawo Grisza! Brawo Grisza!
Moskwa!
Dziękuję bardzo i gratuluję ukończenia rajdu.
Był Englishman in New York, a to jest Moskwicz w Olimpiadzie. Brawo, brawo!
Dalej. Igor Szendzel.
Igor!
Igor! Brawo!
Syn pierworodny!
Backa!
Dziękuję.
Dwie załogi z Gryźlin.
O, pierwsza dziewczyna.
Kasia, brawo!
I jak było z tyloma facetami? Bez problemu, no to super.
Brawo, Kaśka.
Dziękuję bardzo.
Kasiu, dziękujemy.
Kasiu, ślicznie wyglądasz.
Panie psorze.
Jurku.
Jest mi niezmiernie przyjemnie wręczyć tą statuetę.
Dzięki. Dzięki, dzięki. Dzięki serdecznie.
Brawa dla załóg z Gryźlin.
Proszę Państwa, nikt tyle kilometrów nie spędzi za kierownicą.
Dzięki.
Najlepszy mój przyjaciel.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Ten, który uruchomił tego malucha teraz, tak?
Dziękujemy. Nie, pomagał czynnie.
A, pomagał. Super, to serdecznie gratuluję. Ale teraz jest gender, to można w dowolnej kolejności. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Poznaniacy kończą rajd w Krakowie, to chyba spalanie nie było zbyt wielkie w tych samochodach. A to taka minimalistyczna statuetka również.
Dziękujemy bardzo.
Chyba najgłośniejszy uczestnik rajdu, a na pewno największy.
Dziękujemy ci za Red Bull Ring! Za Red Bull Ring dziękujemy Jackowi.
Bardzo dziękuję.
No właśnie, Jacek.
Jacku?
Dziękujemy! Dziękujemy!
Ej, ej, Jacuś.
Kolejna za... No właśnie, gdzie?
Dziękuję.
Jeszcze... A ja, Jacek.
Ej, Jacuś.
Gratuluję, bo nie spodziewałem się, że ukończysz ten rajd.
Dziękujemy, dziękujemy Tomku.
Nie na krzyż, Tomek?
Gdzie gratuluję, Fedziu.
Dziękuję.
Przegub gumowy. Także to mamy dla Tomka Kalawy, którego tu nie ma.
Nie kojarzyć z gumowym uchem.
Ja myślę, że Jacek przekaże Tomkowi tę statuetkę.
W końcu się zżyli trochę, nie?
Dziękuję, jest niezwykle miło. Jest niezwykle miło. Proszę Państwa, terapia Tomka się nie powiodła. W tej chwili przebywa w jakiś w zamkniętym ośrodku.
Zamkniętym.
<laughs> Także szuka swojego ja.
Organizatorów.
Słuchajcie, wielkie brawa dla Rafała i dla Tomka.
Brawo!
Dla Daniela, dla Zbyszka, dla Agnieszki,
Wielkie brawa dla Daniela.
Darek!
dla Magdy, dla Leszka, dla Aruna, dla Miłosza. No, Darek tam.
Wielkie brawa.
<laughs> Brawo dla was, dziękujemy.
Brawo!